Jest z nami około 8 dzieci, które tutaj będą opowiadać o tym, jak fajnie można pojechać na wakacje do różnych fajnych krajów. Trochę do Turcji albo do Grecji. Opowiedzą nam o cenach, będą troszeczkę odgrywać rolę swoich rodziców, którzy w domu pewnie w grudniu albo w styczniu, wtedy kiedy będzie kampania w telewizji, rozmawiają między sobą o tym, gdzie pojechać i ile to kosztuje.
Tańczymy disco, balet. Jestem Fabiana Bartek.
I?
Marta Rostkowska.
1600 za Turcję to bardzo tanio, prawda, kochani? Tak, dokładnie. Potem, no chyba weźmiemy Lanzarote za 1700. Co ty myślisz?
Chyba weźmiemy Lanzarote za 1700. Co myślisz?
La, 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 la.
Lanzarote.
Dobra, świetnie.
Ja się nazywam Zosia. A ja Miłosz.
1600 za Turcję? To bardzo?
Tanio!
Dobrze. Miłosz, nie tak, tylko tak spokojnie, dobra? Tak.
Mhm.
I żółw. Za 1650.
Za 1050.
600.
Chyba weźmiemy Bułgarię. Za 1650. Jestem Mikołaj. Jestem Matylda.
Grecji.
Cały czas nie wiem, Bułgaria czy Grecja. Ale first minute bierzemy na stówę.
Świetnie, bardzo ładnie.
Tam, tam.
Że
Pip, pip, pip.
all inclusive w takiej cenie, jak za darmo.
All inclusive w takiej cenie jak za darmo.
Dobra. Świetnie.
Że tata powiedział, że ja bajerancko zagrałem. Nazywam się Zuzia i mam 6 lat. O, proszę, nawet polski animator jest w gazecie.
W pakiecie.
W pakiecie.
Teraz tak. A wie pan, że dziecko leci za darmo?
A wie pan, że dziecko leci za darmo?
Świetnie. Dobra, stop. Znakomicie.
Jak się nazywasz?
Szymek Puc.
O, teraz.
All inclusive w takiej cenie jak za darmo.
Tanio. A teraz powiedz, a to bardzo tanio.
W takiej cenie bardzo tanio.
Świetnie.
Tanio.
A jak nogami się...
Cały czas nie wiem, Turcja czy Grecja, ale first minute bierzemy na
Stop! Znakomicie.
Bułgaria albo Grecja. Tam jest za gorąco chyba. A ty co myślisz, Wanka? Myślę, że Kanary. All inclusive w takiej cenie? Ale my chyba bierzemy Lanzarote za 1700. Jak za darmo. A ty byś pojechał do Bułgarii za 1650? Mhm.
Już teraz pomyśl o wakacjach First Minute z rabatem do 30%. TUI, beztroskie wakacje.
Chyba się zdecyduję.